Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku i uwaga, <laughs> jest to historia mojego drugiego porodu. Prawie po roku, prawie, no, Klara niedługo będzie miała 11 miesięcy, więc widzicie, troszeczkę mi zajęło czasu zebranie się, aby nagrać ten filmik, ale jestem i nagrywam. Jednak najpierw chciałabym Wam powiedzieć, jeżeli jesteście tutaj nowi i mogliście zauważyć, że nie ma komentarzy. Komentowanie u mnie na kanale niestety jest zablokowane przez YouTube, nie mam na to wpływu, że one kiedyś wrócą. Jest mi bardzo z tego powodu przykro, dlatego też na Instagramie dodaję zdjęcie tematyczne po prostu z filmikiem lub nie, ale w tym samym czasie co dodaję filmik, dodaję też zdjęcie na Instagram, gdzie po prostu będzie mi <laughs> bardzo miło, jeżeli skomentujecie te zdjęcie albo odpowiedzią na film, albo odpowiedzią do tego, co jest napisane pod opisem. I to zdjęcie jest właśnie związane z tematyką tego filmu. Będzie mi bardzo miło właśnie, jeżeli <laughs> będę czuła waszą interakcję, bo no, przykro mi jest po prostu, że tych komentarzy nie ma. Ale tak, Instagram mój będziecie mieć tutaj, będziecie mieć też w opisie, więc zapraszam Was tam. No i tak, i kochani, zaczynajmy. Więc jak pewnie większość z Was może wiedzieć, jeżeli byliście ze mną rok temu, bardzo, bardzo zależało mi na porodzie naturalnym, dlatego że ja już byłam po pierwszej cesarce. Ta cesarka była związana tym, że miałam cholestazę ciążową. W 36 tygodniu ciąży postanowili mi wywołać poród. Niestety nic to nie dało i mimo że akcja ruszyła, to się zatrzymała i postanowili, że robimy cesarkę. No i wiecie, ze względu na dziecko, na Jasia, nie protestowałam, zrobiliśmy cesarkę, jestem z tego powodu szczęśliwa, zadowolona, ale wszystko jest dobrze, Jasiu jest zdrowy, więc ja jestem szczęśliwa. I powiem Wam, że cieszę się, że nagrywam mimo wszystko ten filmik z takim opóźnieniem, dlatego że mógłby on, jeżeli nagrywałabym go na świeżo, mógłby on zupełnie inaczej wyglądać. Dlatego, że tak jak mówię, mi bardzo, bardzo zależało na porodzie naturalnym, żeby urodzić drugie dziecko naturalnie, dlatego, że jest to możliwe. Jest wiele kobiet, które rodzą naturalnie po cesarce, jednak mi nie było to dane i ten moment przed porodem, kiedy wiedziałam, że czeka mnie cesarka, kiedy miałam umówiony termin i jeszcze parę tygodni może po cesarce czułam się fatalnie z tego powodu, naprawdę było mi źle i miałam takie myśli, że nigdy nie poczuję tego, jak to jest rodzić naturalnie, że no, że po prostu nie będzie mi dane to uczucie. I powiem Wam, że no wtedy to tak przeżywałam, ale teraz tak sobie myślę, że kurde, no, <laughs> sorry, urodziłam dwójkę dzieci przez cesarskie cięcie, ale to w niczym mi nie ujmuje. Tak samo jak się mówi, często jest, że nie rodziłam, tylko miałam wydobyciny. <laughs> Okej, miałam wydobyciny, jak wolicie. Według mnie ja urodziłam dzieci, dwójkę dzieci, jestem z tego szczęśliwa. Też swoje przeszłam po i pierwszej, i po drugiej cesarce. To też nie jest takie hop, siup, że wiecie, że potną nas i zszyją i my się czujemy fantastycznie. Wiem, że kobiety po porodzie naturalnym też nie czują się fantastycznie zaraz po porodzie. <laughs> Są jedne takie, które się czują rewelacyjnie, są takie, które dochodzą do siebie kupę, kupę czasu jeszcze po porodzie. Ale chciałabym właśnie powiedzieć do dziewczyn, które miały taką sytuację jak ja, lub będą, lub są przed takim drugim porodem na przykład, albo pierwszym porodem przez cesarskie cięcie, i czują się właśnie tak, jak ja się czuły, że <laughs> dajcie spokój po prostu, jesteście super, będziecie świetnymi mamami lub jesteście świetnymi mamami, nieważne jak urodziłyście i nie myślcie sobie, że nie wiem, nie jesteście prawdziwymi kobietami, bo <laughs> nie dałyście rady urodzić dziecka. Co? W takim razie kobieta, która w ogóle nie ma dzieci i w ogóle nie zdecyduje się na dziecko w swoim życiu, nie jest kobietą, bo nie urodziła ani naturalnie, <laughs> ani przez cesarkę. To jest bzdura, jesteście tak samo kobietami jak każda inna. I nie czujcie się z tym źle. Zrobiłyście wszystko, co mogłyście, dałyście swoim dzieciom nowe. <laughs> Dałyście nowe życie na świat. I to jest wspaniałe, nieważne przez jaki poród to wyszło. I cieszcie się z tego, tak? Bo różnie mogło się skończyć. Jeżeli nie możecie rodzić naturalnie, to cesarka jest dla Was najlepszym wyjściem, dla Was i dla Waszych dzieci. I zrobiliście wszystko, co mogłyście i tak. I poród naturalny po prostu w niektórych przypadkach mógłby się skończyć fatalnie, więc cieszmy się, że jest cesarka. <laughs> Dobra, już zaczynajmy gadać o moim porodzie. Więc tak jak wiecie, właśnie ja nagrywałam wtedy przed porodem codzienne vlogi i mówiłam Wam o tym, jak się czuję z tym, że mam zaplanowaną cesarkę. Było mi źle, ale w końcu ostatecznie się z tym pogodziłam. Po prostu pozwoliłam, od początku ciąży ja mówiłam mojemu ginekologowi, <laughs> chyba tak, że chcę rodzić naturalnie. On nie miał nic przeciwko, aczkolwiek mówił, że zobaczymy, jak to będzie później, bo może być różnie, bo u mnie było 20 miesięcy różnicy między jednym porodem a drugim. I że po prostu zobaczymy, jak to będzie później. No i do pewnego momentu nie było żadnych przeciwwskazań do tego, abym rodziła naturalnie. Jednakże doszły właśnie przeciwwskazania takie jak nadciśnienie. Miałam nadciśnienie, mam <laughs> dużą wadę wzroku, I do tego właśnie miałam bardzo cienką bliznę. Mój ginekolog też powiedział, że jeżeli ja miałam problem z porodem naturalnym, jeżeli mój poród się zatrzymał, to są kobiety, które właśnie przez to, że tak mają, że poród się zaczyna i kończy na przykład przy 5 centymetrach rozwarcia i po prostu no jakby kobiety chciały, tak nie urodzą dziecka, bo po prostu nie mogą mieć większego rozwarcia. I tak, i możliwe, że u mnie też tak będzie, a to, że właśnie, że ja mam to nadciśnienie, a to i tamto, sprawiało, że po prostu no lepszym rozwiązaniem i dla mnie, i dla Klary była ta cesarka. Dlatego też umówiliśmy się na początek, miało być 21 lipca. Miałam urodzić Klarę 21 lipca. Jednak to się troszeczkę cofnęło, dlatego że ostatecznie właśnie wyszło 17 lipca, dlatego że dostałam tabletki na nadciśnienie, które akurat kończyły mi się 17 lipca i mój lekarz, żebym nie musiała kupować nowych, chciał mnie jeszcze położyć w szpitalu. W sensie, żebym 17, kiedy kończą mi się tabletki, przyszła do szpitala i poleżała sobie do 21, a ja mówię, nie ma szans. <laughs> Bo co? No bo Jaśka musiałabym zostawić, on miał wtedy no, nawet nie 2 lata. No wiecie, jakbym musiała, to bym poszła do tego szpitala, ale on powiedział, dobra, to te 4 dni nie robią różnicy, zrobimy ci cesarkę 17, ale i tak musiałam się położyć 16 w szpitalu. Nic Wam o tym nie mówiłam, o terminie mojego porodu. Nie chciałam się stresować, nie wiem. <laughs> Powiedziałam Wam już w dzień porodu, dobrze o tym wiecie, jeżeli ze mną jesteście od tamtego czasu. I jestem szczęśliwa, że tak wyszło. Dostałam wtedy dużo, strasznie dużo wiadomości, strasznie dużo gratulacji i jestem pewna, że na coś nie odpisałam, za co bardzo przepraszam, ale bardzo dziękuję za wsparcie, jakie wtedy właśnie od Was dostałam. I to wyglądało tak, że właśnie cały 16 byłam w szpitalu. Macie zresztą nagranie, jak jadę do szpitala, jak się tam <laughs> żegnam z Jasiem. Jest to bardzo emocjonujący dla mnie film, też właśnie to z narodzin Klarci, więc możecie sobie zobaczyć, będziecie mieli link, jeżeli jeszcze oczywiście nie widzieliście, to będziecie mieć link w opisie. <laughs> No. No i co? I tak naprawdę ten dzień wyglądał tak, że leżałam sobie w tym szpitalu i odpoczywałam. Stwierdziłam, najpierw było mi właśnie ciężko, że zostałam Jaśka, ale stwierdziłam sobie, spokojnie, to jest ostatni <laughs> dzień, kiedy masz tak naprawdę wolne, w sensie ostatni dzień na dłuższy czas, kiedy mam wolne od dzieci i po prostu jestem sama, mogę sobie robić co chcę i spędziłam wtedy calutki, calutki dzień oglądając YouTube, nadrabiając filmy, których nie obejrzałam wcześniej przez to, że no, poświęcałam czas Jasiowi.
No i tak, i wieczorem miałam spotkanie z anestezjologiem, on mi tam wytłumaczył co i jak i tak dalej, mimo że ja już wszystko wiedziałam, jak to wygląda. No i następnego dnia byłam druga w kolejce do cesarki, miałam mieć cesarkę o między 8:30 a 9, a wyszło tak, że miałam o 11 dopiero, dlatego że po prostu w międzyczasie wystąpiły jakieś tam komplikacje i nagłe operacje i anestezjolog musiał być po prostu gdzieś indziej, a anestezjolog musiał być przy mnie podczas porodu, żeby po prostu dać mi znieczulenie i żeby wszystkiego dopilnować, jakby coś się działo. No i tak, no i ja czekałam, czekaliśmy razem z Dominikiem, Dominik do mnie przyjechał. Miałam podpięte KTG dwa razy w międzyczasie, później mnie zabrali już na porodówkę, leżałam tam, na szczęście nikt nie rodził, więc mogłam się położyć na tym wygodnym. <laughs> Pewnie jak się rodzi naturalnie, to to łóżko wcale nie jest wygodne, ale jak ja sobie na nim leżałam, to było naprawdę bardzo wygodne, mogłam sobie tam, wiecie, przełączać, jak chcę leżeć, w jakiej pozycji. I miałam podpiętą kroplówkę, taką, wiecie, nawadniającą, z magnezem i tak dalej. Jakieś tam witaminki, żeby po prostu dobrze mnie przygotować do tej operacji. I tak, i czekałam sobie tam, a następnie zostałam <laughs> zawołana i to było tak stresujące na mnie, naprawdę. Ta cesarka była dla mnie o wiele, wiele bardziej stresująca niż pierwsza, dlatego że ja wiedziałam, co mnie czeka. Mimo że wiecie, cesarka naprawdę nie jest straszna, to po prostu, nie wiem, obawiałam się, że nagle, nie wiem, poczuję, jak mnie rozrywają tam i w ogóle. Nie wiem, miałam takie jakieś dziwne obawy, na szczęście niesłusznie. Poszłam, miałam super anestezjologa, super ludzi, naprawdę cały czas wokół siebie cały czas ktoś mi tam zagadywał, rozśmieszał, anestezjolog był naprawdę super. Nic w ogóle nie czułam wkłucia, absolutnie nic nie czułam, czego też się bałam. Zaraz czułam właśnie takie ciepło rozchodzące się po ciele, czyli zaczęło działać. Położyłam się, cały czas właśnie tam rozmawialiśmy i w ogóle pytali się mnie, jak chcę dać na imię, czy chłopiec, czy dziewczynka. No takie rzeczy, wiecie, żeby mnie zagadać też. Przyszedł mój lekarz, bo ja chodziłam przez całą ciążę właśnie do jednego lekarza i później też ze względu na to, że brałam pod uwagę właśnie to, że mogę mieć cesarkę i szukałam w moim mieście lekarza, który tą cesarkę mógłby mi zrobić. Ewentualnie właśnie gdyby nie doszło do porodu naturalnego, to po prostu chciałam mieć kogoś, kto tą cesarkę może mi zrobić. No i tak, no i moją cesarkę robił mi mój lekarz. Czułam się z tym naprawdę bardzo, bardzo fajnie, bardzo komfortowo, bo wiedziałam po prostu, że on mnie zna, wie, jak całkowicie przebiega moja ciąża i I tak, kiedy ja się położyłam, zaczęły działać te wszystkie znieczulenia, leki i tak dalej. Ja poczułam się tak śpiąca, że ja myślałam, że zaraz zasnę. Anestezjolog cały czas mnie głaskał po głowie i mówił tam takie, wiecie, w stylu kochanie, nie śpi, zaraz zobaczysz swojego dzidziusia i tak dalej. Poczekaj chwilę. <laughs> A ja tak, wiecie, już odlatywałam naprawdę. Dali mi coś w kroplówce i wtedy troszeczkę tak mnie orzeźwiło, ale też pamiętam ten moment, właśnie miałam wam powiedzieć i mi wleciało, ale teraz pamiętam ten moment, kiedy ja położyłam się, zaczęli mnie właśnie już przechodzić do pracy, zaczęli mnie rozcinać, a ja po prostu poczułam się tak fatalnie nagle, zaczęło mi się kręcić w głowie, zaczęło mi być niedobrze. Bardzo, bardzo ciężko, poczułam się bardzo źle, było mi strasznie, strasznie niedobrze. Ciężko było mi w ogóle oddech złapać i naprawdę to był taki <laughs> moment. Nie wiem dlaczego, przy pierwszym razie tak nie miałam, może po prostu jakoś tak zadziałało na mnie to znieczulenie. Nie mam pojęcia, ale właśnie wtedy dostałam tą kroplówkę, po której <laughs> myślę, że to mogło być coś przeciwbólowego czy coś takiego. Nie wiem, nie znam się na tym, więc niestety wam nie powiem. A nie myślałam o tym, żeby spytać, co mi podają <laughs> akurat. I potem właśnie poczułam się o wiele lepiej, ale za to strasznie, strasznie zachciało mi się spać. Dotrwałam do momentu, kiedy wyciągnęli Klarcię. Pierwsze, co usłyszałam, to <laughs> że Klarcia robi siusiu, więc moja córeczka pierwsze co po wyjściu to mnie osiusiała. Później mój lekarz wziął mi ją, pokazał i od razu ją zabrał. Taką, wiecie, po prostu brudną całą z brzuszka, jak widzi się dziecko. Bo ja Jaśka zobaczyłam dopiero jak był już umyty, już wiecie, już ładnie wszystko wysuszony i tak dalej. Dopiero wtedy mi go pokazali. A jak Klarcię zobaczyłam taką fioletową, taką całą umazaną. Słyszałam, jak krzyczy, jak płacze, kiedy ją już ją zabrali. Słyszałam właśnie, jak ją mierzą, ważą i tak dalej. Ale tak mi się spać zachciało. I ratowało mnie to, że właśnie tam cały czas do mnie mówili, anestezjolog, żartowali sobie, coś tam, mój lekarz też czasem coś powiedział, ale bardziej był jednak skupiony na tym, żeby mnie dobrze zszyć. No i wszystko ładnie wyszło. Powiem Wam, że jakby mniej czułam przy drugiej cesarce, chyba się mniej po prostu też na tym skupiałam, to takie szarpanie, bo naprawdę przy pierwszej cesarce to szarpanie takie, ono nie jest bolesne, to nie boli, tylko to jest takie po prostu dziwne uczucie, <laughs> wiecie, coś tam was tak jakby jelita latają. Pamiętam, jak przy pierwszym porodzie coś tam sobie lekarze nade mną żartowali i ja się zaśmiałam w momencie, kiedy właśnie oni mnie już tam zszywali i <laughs> powiedzieli do mnie, żebym, w żartach oczywiście, ja to nie wzięłam, tak wiecie, nie obraziłam się za to, żebym się tak nie śmiała, bo zaraz, bo latają tam im moje flaki i zaraz mnie źle zszyją przez to. <laughs> Oczywiście to było w żartach, tak jak mówię, więc ja się tym wiecie. Spoko, luz. <laughs> No i przy właśnie drugim porodzie to było takie, lekarze byli bardziej jednak skupieni na tym, żeby na tam wszystko dobrze wyszło i tak dalej. I powiem Wam, że calutka cesarka trwała dokładnie 23 minuty, więc to była bardzo szybka akcja, bardzo szybko poszło, gdzie ja przy pierwszej cesarce dłużej to trwało, dłużej mnie zszywali, bo tutaj było po prostu rach, ciach, ciach i już ja byłam zszyta. Zaraz mnie przenosili na łóżko obok, żeby mogli mnie przewieźć na salę, już tam, gdzie wiecie, gdzie się czeka, gdzie się dochodzi do siebie i tak dalej. Więc cesarka była bardzo szybka, można powiedzieć, że przyjemna, wiecie. <laughs> Nie wiem, czy można nazwać cesarkę przyjemną, aczkolwiek no po prostu no, była okej. Ja nie mam złych wspomnień z moimi cesarkami. Oprócz tego, że byłam senna, no i właśnie to, co mówiłam na początku, te duszności, było mi niedobrze i czułam taki ciężar tutaj. Ale pierwsze, co poczułam właśnie po tym, jak wyciągnęli Klarę, to Jezu, jak mi było wtedy lekko, tak wiecie, na brzuchu. Bo jak byłyście w ciąży, albo jak jesteście w ciąży, to wiecie, o co chodzi. Jak leżycie na plecach, to ta dzidzia wam tak strasznie tam wszystko ugniata. Jak leżycie, jak wyciągną wam tą dzidzię, to nagle taka ulga na tych jelitach i w ogóle tam w brzuchu wszystko jest okej. No i ja zostałam przewieziona do tej sali. Dominik jeszcze chwilę do mnie tam, wiecie, umyli, bo byłam cała w tym, albo we krwi mojej, albo w czymś tam jeszcze, w takim czymś, co smarują i się jest całym pomarańczowym. Nie pamiętam, jak to się nazywa, wyleciała mi z głowy. I kiedy mnie już umyli to wszystko, to po prostu przyszedł Dominik z Klarą, bo Dominik był cały czas z Klarą, kiedy ją wyciągnęli, to on przy niej był. I przyszedł Dominik z Klarą, od razu ją wzięłam do siebie na ręce, znaczy no tak o tutaj, zresztą mam zdjęcie, wam wstawię, pewnie już widzieliście. I wtedy od razu, chyba pół godziny po porodzie ją nakarmiłam piersią. Ona to kompletnie, ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu ja już wcześniej karmiłam piersią, czy dlatego, że Klara po prostu jest takim dzieckiem, że dałam jej tą pierś, ona od razu <laughs> załapała, o co chodzi i po prostu pięknie sobie pociągnęła. Byłyśmy cały czas od początku, ona była przy mnie. Właśnie po tym, no jak Dominik do mnie przyszedł, to calutki, calutki czas już była koło mnie. Nawet w momencie, kiedy Dominik już poszedł, bo on długo nie siedział, no bo ze względu na Jaśka i tak dalej, Był też zmęczony, <laughs> bo też to przeżywał. No to kiedy ja zostałam sama z Klarą, to ona cały czas, jej łóżeczko calutki, calutki czas było przy mnie, kiedy po prostu ona zaczynała płakać, a ja nie mogłam się jeszcze podnosić, kiedy jeszcze nie siedziałam, kiedy tylko leżałam, to po prostu dzwoniłam guziczkiem do pielęgniarek, one przychodziły, pielęgniarek położnych, one przychodziły, dawały mi Klarę, ja ją przystawiałam, czy tam sobie lulałam i ona bardzo, bardzo ładnie sobie wszystko jadła, nie, wiecie, tam bez problemów. Kiedy trzeba było ją przebrać, bo coś tam zrobiła, to położne przychodziły, przebierały ją. Też później ja bardzo szybko wstałam po tym porodzie, bo po 5 godzinach ja już wstałam na nogi. <laughs> Tak, po 5? Czekajcie, nie. Po 6 godzinach ja już wstałam na nogi i przeszło... Nie, czekaj. Po 5, ja bardzo szybko wstałam, bo po 5 godzinach usiadłam i siedziałam, a po 7 już poszłam o własnych siłach do sali osobnej. Dostałam osobną salę. Wcześniej leżałam z dziewczyną, która miała w ten sam dzień cesarkę. Ona była pierwsza, a ja właśnie byłam zaraz po niej. I poszłam po prostu na salę, gdzie sala po prostu była ekstra, bo ja byłam sama w tej sali, a dla mnie to było ważne też dlatego, że fajnie jest być z kimś, naprawdę fajnie, bo przy pierwszym porodzie byłam właśnie z kimś na sali i to jest takie, wiecie, budujące, że możemy sobie doradzić i tak dalej, ale fajnie, że byłam sama, dlatego że no po prostu nikt inny dziecko nie budziło mi Klary, Klara nie budziła innego dziecka i to jest bardzo komfortowe. I naprawdę miałam super salę, bo miałam łóżko, <laughs> miałam przewijak i miałam jeszcze tam stolik z krzesłami, gdzie ja sobie jadłam, kiedy już mogłam, jadłam sobie posiłki. No i też jak ktoś do mnie przychodził, to sobie mógł tam usiąść. Więc no po prostu super. Od razu <clears throat> też takie fajne, szerokie łóżko, że zmieściłam się spokojnie z Klarą. Ja spałam z Klarą. Położne w ogóle nie miały z tym problemu, bo pamiętam, że przy pierwszym porodzie to na mnie krzyczeli: przestań spać z tym dzieckiem, bo przyzwyczaisz, nie będziesz miała spokoju. <laughs> Aha. No sorry, no przyzwyczaiłam. Jasiek śpi spokojnie w swoim łóżeczku. Klara, od razu właśnie miałam Klarę przy sobie i co, nie wiem, co 2 godziny przychodziły, <coughs> co 2-3 godziny jakoś tak, w nocy przychodziły położne, żeby po prostu przebrać Klarę, no bo ja jeszcze nie byłam w stanie wstawać z łóżka, tak żeby móc ją cały czas przebierać. No zresztą to nie było bezpieczne, żebym ja wstawała po cesarce i przynosiła Klarę do przewijaka i ją tam przebierała, dlatego przychodziły położne, przebierały, oddawały mi Klarę i spałyśmy sobie dalej. No to był cudowny czas, taki wiecie, odkrywanie właśnie nowego dziecka, <laughs> innego dziecka, zupełnie innego, bo każde dziecko jest inne. I nowa historia, nowy etap i no byłam szczęśliwa, że ją mam po prostu przy sobie.
Później dochodzenie do siebie po drugiej cesarce było dla mnie, ja wiem, to nie jest żadna reguła, ale dla mnie po prostu druga cesarka, mówili mi, że po drugiej cesarce dochodzi się do siebie gorzej i u mnie to się sprawdziło. Ja wiem, że u innych to może być inaczej, ale u mnie naprawdę było strasznie. Ja płakałam z bólu, było mi ciężko, było mi źle, było mi ciężko później, jak już mogłam wstawać z łóżka i już wszystko przy Klarci robiłam, to było mi naprawdę ciężko. Ja wiem, że położne mogły to robić za mnie, ale ja <laughs> byłam uparta i chciałam wszystko robić przy Klarci sama. No i tak. Jakoś to powiem Wam, nie chcę już tam opowiadać Wam o dochodzeniu do siebie po cesarce i tak dalej, bo to jest naprawdę bardzo indywidualna sprawa. Ja po pierwszej cesarce po prostu czułam się rewelacyjnie, świetnie i w ogóle i Jasiu wtedy był przez 2 dni 2 piętra wyżej niż ja, dlatego że leżał na tak jakby oddziale intensywnej terapii w inkubatorze, a ja byłam 2 piętra niżej i ja do niego poszłam raz po schodach, gdzie w życiu bym teraz po drugiej cesarce nie poszła po schodach do góry 2 piętra wyżej, bo po prostu czułam się o wiele, wiele gorzej. Ale nie było tak źle. Dałam radę, przeżyłam, <laughs> jestem szczęśliwa i kochani, to jest naprawdę bardzo indywidualna sprawa, jak się dochodzi do siebie. Ale nie martwcie się, dojdziecie, będzie super, będziecie się super czuć w końcu. <laughs> To przechodzi. Chociaż ja płakałam, pamiętam jak za pierwszym razem płakałam, że o Jezu, czy to będzie mnie już tak zawsze bolało, na przykład karmienie piersią. A też przeszło, też było później cudownie. Też chciałabym Wam nagrać o tym filmik, bo moje karmienie piersią, zresztą Wam też o tym opowiadałam, ale chciałabym to bardziej rozwinąć o karmieniu piersią, o odstawieniu Jasia też, jak to wyglądało. No i tak, kochani, myślę, że to by było na tyle. Chciałam Wam właśnie opowiedzieć o tym porodzie. Jak dochodziłam do siebie, to tak jak powiedziałam, jest bardzo, bardzo indywidualne. Mi było ciężko, ale to nie znaczy, że Wam będzie ciężko. Też nie chcę Was tutaj dołować ani nic takiego. Więc kochani, mam nadzieję, że no nie wiem, może podzielicie się ze mną swoją historią pod zdjęciem na Instagramie. Może opiszecie, jak to u Was było, albo po prostu no, <laughs> dajcie jakoś znać, że jesteście po prostu tutaj, będzie mi bardzo miło. Dziękuję Wam za uwagę. No i do następnych filmików. Tak. Pa, pa.